No siemaneczko, ziomeczki, to ja Blue X X L dwadzieścia pięć. W dzisiejszym odcinku, czekajcie, tak jest piosenka, e, ale dzisiaj z P S trzy na grę FIFA czternaście, tak. E, musimy czekać trochę, tak, tutaj mi się trofea wczytują, ale to zawsze tak jest, dlatego to mi się tak robi, dlatego lepiej wezmę cięcie. Cięcie. No dobra, witam po cięciu. Tak, sorki, bo tutaj czasami tak, czasami może wam się podświetlić. Tak, mój brat to kamerzysta. Dobra. Tak, o, ja mu trochę ustawiam, bo tu on pierwszy raz mi nagrywa. Tak niestety. I jeszcze nawet nie robiliśmy takich próbnych filmików. Dobra, to się może wam podświetlać, nie wiem. A, to raczej to chmury. Dobra, X-a. Tak, jestem na moim koncie, tu zalogowany, dobra. Trofea trochę tam chyba. Nie, to ja nie jestem raczej zalogowany. Czekajcie, dobra, szybki mecz ja wezmę. Wybierz. Jakieś coś wybiorę fajnego, dobra. Będziemy z moim kolegą kiedyś grać, albo z moim tatą. E, I to. E, czekajcie, bo ja wezmę sobie reprezentację. Dobra. Nie, nie. A co to? Nie, to dobra, dobra. E, Pols-, czekajcie, reprezentację. Dobra, czekajcie. Czekajcie, dobra. E, będzie za chwilę, oj, sorki, że tutaj o tak jest. E, no bo mój brat nagrywa, a on nie jest naprawdę nauczony, naprawdę. Dobra, włącz piosenkę. Tak, moja siostra tam piosenkę włącza. No, to jest Feduk, tak. Dobra, Kubuś, trzymaj, trzymaj, bo ja gra. Dobra, tu nie wiem, co się robi w tym, dlatego e, nie oceniajcie. E, dobra. Nie wiem, co tu się robi. Za chwilę będzie start, że można grę już zacząć. Dobra, ja w starta. Dobra. Muzyka jest, ale tutaj o... To wyciszę. Tak, to mecz towarzyski jest Szpakowski i Szaranowicz, tak. Mm, dobra. Jak widzicie, mecz towarzyski, tak, to to. Ojejku, sorki, sorki, sorki za to.
No bo mój brat trochę przesunął. Dobra, to trochę długo gr- y, trwa. Tak, są tu hymny, ale ja nie puszczę, bo teraz jest pioseneczka. Sadziuka. Dobra. Dobra, X-a biorę. X-em się pomija. Dobra. Dobra, rezerwowych jest tyle, okej. Wyjściowa jedenastka, tyle, okej. Zaczynamy! Dobra, kibicujcie dla wiecie kogo? Anglii, no. Dobra, ja jestem tym ze strzałką czerwoną. Dobra. Przygłoś. Dobra, teraz ja już nie będę mówił, nie będę mówił na... No, no to do zobaczenia. Życzę dobrego oglądania.
A mogę grać?
Tak.
Ej, ty jej kurwa gra.
Dobra, sorki za te głosy. Dobra. Niestety tak strzelili. Niestety był samobój. Tak? Tak. No, był samobój. Ale no nie wiem dlaczego. Tak, tutaj mój brat z siostrą mówili teraz. Oj, no bo to, no bo coś tam się kłóciliśmy. Ale to nic, dobra. No to jeszcze raz życzę miłego oglądania. Dobra, coś się stało?
Potrzebujesz relaksu? Escape pomaga takim jak ty. Wybierz z ponad miliona trzystu tysięcy
Przepraszam, bo to reklama, teraz pauza. Dobra, już jesteśmy. Już jesteśmy. Tak, teraz leci taka piosenka, może będzie w opisie, nie wiem. Ale nie wiem, ale może tak, może nie. Dobrze, to trochę białe tu może być, no bo coś tutaj nie wiem. Dobra. Uj. Uzależniłem się, to chore.
Mm. Dobra, coś się stało, albo tak zawsze jest. Tu chyba lagów nie ma. Tak jak w Minecrafcie, ale no. Sorry, e, bo teraz coś... Tak, teraz już. Za chwilę koniec, tak teraz mój brachor gra. Teraz ja jestem lepszym kamerzystą. Tak mój bracior gra. Kuba. Tak, powinno być na niego zalogowane. Dobra. Sorry. Sorry. Dobra. To czasami ja tak robię. Sorry, sorry. Tak, bo coś białego, białego. Nie Boliwia. Brak Boliwii. Nie chcę Boliwii. Dobra, trochę tutaj może na biało się świecić. Boisko tam, gdzie jest słońce czasami. Dobra, zobaczcie. Teraz tego z Anglii jest ten cool. Trójka. Dobra. A tam o, to jest coś nudnego. Dobra. Dobra. Grasz Kuba dobrze? Ale nie do buzi pada. Nie do buzi, nie. Dobra, fifka czternaście nawet może być spoko. Uzależniłem się, to chore. No tak. Tak, piosenka to Smolasty, uzależniony, tak. A tamto to było Feduk i coś po rusku, nie wiem, nie umiem ruskiego. Angielski umiem. Kuba, ale ty podajesz. Ty podajesz co chwilę. Weź do kogoś innego, no. Dobra, to mój brat czasami w FIFA nie umie grać, raczej nie umie grać w ogóle. Tak, zobaczcie. Boliwia niestety ma stówkę. Przez mojego brata. Albo i też przeze mnie, tak. E, z, w dziesiątej, w dziesiątej minucie, słyszycie? E, widzowie, e, to będzie w dziesiątej, nie dziewiątej, w dziesiątej będziemy kończyć film, czyli no nie, albo nawet możemy kończyć film, wiecie, w czterdziestej piątej minucie.
Kopa, kopa, mobile.
Ale w, w meczu minucie czterdziestej piątej.
Tak. A nie o tak, o, że na telefonie jak nagrywam.
Problemy, kopa, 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 kopa.
Tak, dobra, tu jest reklama, niestety. Tak, reklama jest. Ona może za chwilę. Pomiń reklamę. Dobra, o.
Sama
Czekajcie. Teraz będzie krótkie cięcie.
Ły, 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 ły.
Dobra, ja tylko na chwilę, bo to no bo... Ojej, musiałem piosenkę zmienić. Kurczę, Kuba, Boliwia! Oj, sorki.
Kopa, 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 kopa.
Boliwia niestety ma dwa przez mojego brata! Mm, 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 mm. Dlaczego?
Dy, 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 dy.
Nie wiem dlaczego.
Kopa, kopa.
Dobra, no to teraz...
Nie to.
Tak jest na biało niestety.
Dobra, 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 nie. Kopa, kopa, kopa.
Tamagotchi! Tak, to leci. Ale nie włączaj shifta. Czekajcie. Tak, moja siostra gra w Robloxa i shifta włączała i pipnęło. No bo jak shifta się długo trzyma, to są klawisze trwałe. Pić, jeść, spać, jak Tamagotchi, tylko spać.
Tylko kopa. E.
Tak, nasi raczej to. E, o, już czterdziesta piąta minuta. No to do, ostat- do kolejnego odcinka, tak. E, też z FIFA czternaście będzie też w Minecrafcie, ale nie wiem kiedy. Tak, dobra. No to wbijamy tysiąc sto subów i pod tym filmem piętnaście lajków. No to pa pa!